Jak rozumiesz pojęcie Boga? Bardzo często mówisz, że tylko Bóg może pomóc. U G. To tylko taki sposób mówienia. U G śmieje się. Człowiek musi być wybawiony od Boga. To bardzo istotne, bowiem ja używam tu słowa Bóg w nieco innym sensie niż ty. Mam na myśli wszystko, co Bóg przedstawia, nie tylko Jego samego, lecz wszystko, co jest związane z pojęciem Boga. Karma, reinkarnacja, odrodzenie, życie pozagrobowe, wszystko, cały ten interes, który ty nazywasz wielkim dziedzictwem Indii. Człowiek musi być wybawiony od tego dziedzictwa. Nie na drodze ewolucji i nie w taki sposób, jak dokonano tego w państwach komunistycznych. To nie jest właściwy sposób. Widzisz, to bardzo delikatny temat. W przeciwnym wypadku nie ma nadziei dla jednostki i nie ma nadziei dla kraju. Nie o to chodzi, że człowiek musi zwrócić się przeciw Bogu czy zostać ateistą. Dla mnie teiści, wierzący w Boga, niewierzący i ci pośrodku, zwący się agnostykami, wszyscy są z jednej beczki. Sam osobiście czuję, że nie istnieje żadna potęga na zewnątrz człowieka, żadna potęga poza człowiekiem, bo każda potęga, która jest na zewnątrz, jest także wewnątrz człowieka. I jeśli tak się sprawa przedstawia, a dla mnie to fakt, nie ma sensu uzewnętrznianie tej potęgi, tworzenie jakiegoś symbolu i wielbienie go. Dlatego mówię, że w dzisiejszych czasach nie ma miejsca na kwestię Boga. Nie wiem, czy wyrażam się jasno. Nie znaczy to, że powinieneś spalić wszystkie religijne książki i zburzyć wszystkie świątynie. To byłoby głupie, zbyt śmieszne i absurdalne, bowiem to, co przedstawiają sobą świątynie i religijne książki, jest w człowieku, czyż nie? A nie gdzieś na zewnątrz. Nie ma więc sensu palenie bibliotek i świętych ksiąg ku własnej uciesze, jak zrobił to Tamilian Ramaswamy Naicker. To zbyt głupie, to nie jest sposób. Dlatego właśnie mówię, że kwestia Boga jest źle postawiona. Człowiek musi coraz bardziej polegać na swoich własnych możliwościach. Dziedzictwo, o którym mówisz, stworzyło dzisiejszego człowieka ze wszystkim, co jest w nim. Zatem nie to, co jest w Upaniszadach, nie to, co wszyscy nauczyciele i to, co oni myśleli, czego doświadczali, są częścią człowieka.
To musi się więc wyrazić samo, w nowej formie. W przeciwnym razie mówisz o Bogu, lecz nie ma to w ogóle znaczenia. Kiedy ktoś staje się wierzącym, to zawsze kończy się to walką. Jaki sens ma ożywianie islamu? Czym takim jest ten islam, o którym tyle się mówi? Tam również kłócą się między sobą, tworzą wrogie ugrupowania i walczą ze sobą zupełnie jak Hindusi. Dlatego mówię, że tradycyjne, historyczne pojęcie Boga nie przemawia do współczesnego człowieka. To, co pojęcie Bóg przedstawia, jest już od zarania w człowieku i nie ma żadnej potęgi poza człowiekiem. Musi się to wyrazić samo, we właściwy sobie sposób. Wierzysz więc w teorię ewolucji? U G. Widzisz, teoria Darwina nie wchodzi w ogóle w grę. Jego podstawowe twierdzenie, że cechy nabyte nie są przekazywane z pokolenia na pokolenie, zostało obalone. Być może jest coś w teorii ewolucji, być może. Lecz co dokładnie rozumiemy przez ewolucję? Widzisz, proste sprawy stają się skomplikowane. Czyż nie tak? Człowiek stał się dzisiaj tak dalece złożoną jednostką, że musi zacząć wędrówkę w przeciwnym kierunku. Mówiąc w przeciwnym kierunku, nie rozumiem przez to, że nagle mamy być zwolennikami inwolucji, rozwoju wstecznego. Widzisz, nie ma kwestii powrotu i ponownego startu. Człowiek musi zacząć w miejscu, w którym znajduje się dziś. Lecz ja utrzymuję, że człowiek nie ma wolności działania. Nie chodzi tu o fatalizm, który praktykowali i wciąż praktykują Hindusi. Kiedy mówię, że człowiek nie ma wolności działania, to odnosi się to do zmieniania samego siebie, uwalniania się od brzemienia przeszłości. Ważne jest, by jednostka uwolniła się od bagażu przeszłości, tego wielkiego dziedzictwa, o którym mówisz. Dopóki tego nie zrobi, nie uda jej się wpaść na nowe rozwiązania swych problemów. Powtarza więc wciąż te same, stare. Wszystko zależy zatem od jednostki. Musi uwolnić się od całej przeszłości, od całego dziedzictwa, a to znaczy, że musi oderwać się od nagromadzonej mądrości wieków. Tylko wtedy będzie mogła wystąpić z rozwiązaniami problemów, które dziś napotyka.
To nie leży jednak w jej możliwościach. Nie jest ona w stanie nic zrobić, by uwolnić się od brzemienia przeszłości. W tym sensie mówię, że nie ma wolności działania. Masz wolność, by przyjść tu lub nie, studiować ekonomię, filozofię czy jeszcze coś innego. Tam masz ograniczoną wolność. Nie masz natomiast wolności kontrolowania zdarzeń na świecie czy kształtowania ich. Nikt nie ma tej mocy. Żaden naród jej nie ma. Wiesz, że Indie są bezradne. Nawet Ameryka, kiedyś najpotężniejszy, najsilniejszy i najbogatszy kraj, teraz już taka nie jest. Nawet magazyn Time nie używa już tych sformułowań w opisach Ameryki. Jeśli nawet takie kraje jak Rosja i Ameryka nie są w stanie kontrolować, a tym bardziej kształtować wydarzeń na świecie, to co może taki biedny kraj, jakim są Indie? Żadnej szansy. Jedyną nadzieją jest zatem jednostka. Tymczasem ona wydaje się również całkowicie bezradna. A na dodatek musi uwolnić się od brzemienia przeszłości, od całego dziedzictwa, nie tylko Indii, ale całego świata. Czy jest to możliwe? Jako jednostka człowiek wydaje się nie mieć wolności działania. To jest klucz do całego problemu. A mimo to nadzieja jest właśnie w jednostce. Jeśli tylko dzięki łutowi szczęścia, dziwnym przypadkiem. Te dwa stwierdzenia zdają się być przeciwstawne. Mówisz, że nie ma potęgi poza człowiekiem. U G. Z tego wynika, że Bóg, o którym mówimy, traci rację bytu. Bóg w tym sensie, w jakim ty używasz tego słowa, nie ma potęgi poza człowiekiem. Jeśli ta potęga nie jest w stanie się wyrazić, to tylko z powodu brzemienia przeszłości. Gdy raz uwolni się od tego brzemienia, wtedy owa nadzwyczajna potęga wyrazi się. Nie ma tu sprzeczności. I będzie mógł człowiek kontrolować wydarzenia? U G. Nie, nie kontrolować wydarzenia. On zaprzestanie prób kontrolowania i kształtowania zdarzeń. Po prostu będzie płynąć w nurcie wydarzeń? U G. Przepływa wraz z wydarzeniami. Ani ty, ani ja nie jesteśmy powołani, by ocalić świat. Kto nam dał ten mandat? Świat jest odwieczny. Tyle ludzi przyszło i odeszło. On trwa na swój sposób. Człowiek, o którym mówię, jest uwolniony od wszystkich problemów. Nie tylko swoich, ale również od problemów świata. Jeśli taka jednostka w jakiś sposób ma wpływ, no to ma, a jeśli nie ma, tego nie da się zmierzyć.
To jest idealny stan człowieka? U G. Widzisz, zwierzę staje się kwiatem. To zdaje się być celem, jeśli w ogóle jest jakiś cel w naturze. Nie wiem, jest tyle kwiatów. Spójrz na nie. Każdy kwiat jest wyjątkowy na swój własny sposób. Celem natury zdaje się być, nie mogę powiedzieć na pewno, stwarzanie takich kwiatów, ludzkich kwiatów. Mamy tylko garstkę kwiatów, możesz je zliczyć na palcach. Ostatnimi czasy Ramana Maharishi, Sri Ramakrishna, kilku innych. Nie pretendenci, których mamy między sobą, nie guru, nie mówię o nich. Ten zadziwiający wpływ Ramany na Zachód jest dużo większy niż wszystkich guru razem wziętych. Bardzo dziwne, rozumiesz? Miał on ogromny wpływ na całość ludzkiej świadomości. Właśnie ten człowiek żyjący na uboczu. Odwiedziłem kiedyś pewnego przemysłowca w Paryżu. Nie interesowały go sprawy religijne, a Indie jeszcze mniej. On jest antyhindusem. U G śmieje się. Ale zobaczyłem tam zdjęcie Maharishiego. Dlaczego masz tę fotografię? Powiedział. Podoba mi się ta twarz. Nic o nim nie wiem. Nie interesują mnie jego książki. Lubię po prostu to zdjęcie, więc tu jest. Nie interesuje mnie nic na jego temat. Możliwe, że taka jednostka może, nie mogę powiedzieć zdecydowanie, że może, pomóc sobie i pomóc światu. Być może.